dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc sześćset pięćdziesiątego piątego roku polska jazda ruszyła na kozacko-moskiewską straż przednią. Wroga kawaleria nie miała szans z chorągwiami Rzeczpospolitej i gdy po krótkim starciu uszła z pola bitwy, Polacy spadli na ustawionych przed taborem piechurów. Te oddziały tym bardziej nie mogły powstrzymać nacierającej jazdy i po stawieniu niewielkiego oporu rzuciły się w stronę ufortyfikowanych wozów. Hetman Potocki posłał wtedy większość swej jazdy do ataku. Kozacy obsadzający tabor nie mogli oddać czystych strzałów, gdyż mieli przed sobą własnych towarzyszy. Podążający w ślad za nimi koroniarze dotarli do wozów i udało im się rozerwać tabor w centrum i jego prawej stronie. Kawaleria nie miała litości dla przeciwnika. Część obrońców popadła w panikę i opuściła swe stanowiska, a Polacy zdobyli kilkanaście dział. Za jeźdźcami podążała piechota, która rozpoczęła wkraczać w głąb taboru. Inaczej wyglądała sytuacja na drugiej flance. Tatarzy natarli kilkukrotnie na nieprzyjaciela, jednak ich niska odporność na broń palną sprawiła, że wkrótce zaprzestali ataków. Dalsze starcia były już prowadzone w kompletnych ciemnościach. Doszło do zmieszania szyków, a komendy dowódców nie mogły być skutecznie przekazane. Część oddziałów koronnych rozpoczęła grabież taborów, a liczne wozy uniemożliwiały kawalerii dotarcie do piechoty, która znajdowała się już za nimi. Pozwoliło to Chmielnickiemu na przeprowadzenie kontrataku. Doszło do zaciętych walk piechoty, a gdy jazda koronna chciała wesprzeć swych towarzyszy, została silnie ostrzelana przez kozaków. Sprawiło to, że kawaleria, zabierając zdobyczne działa, wycofała się z pola walki. Osamotnieni piechurzy dzielnie stawiali opór, ale ostatecznie ponosząc spore straty również zostali odparci. Kozacy po tym wydarzeniu szybko spięli tabor, a siły Rzeczpospolitej nie były już zdolne do skutecznego natarcia.